Dzień dobry, albo dobry wieczór. Nie wiem, kiedy film jest odtwarzany, o jakiej porze dnia. Witam w każdym razie bardzo serdecznie wszystkich. Zachęcony przez Jurka Kura starałem się udzielić odpowiedzi na pytanie, czy, a jeśli tak, to jak zmieni się nasze życie społeczno-gospodarcze po wygaśnięciu pandemii. Tak sformułowane pytanie zawiera pewne ukryte założenie, że oczekujemy zmiany, ale przecież nie wszyscy podzielają to przekonanie. Wcale nie mała grupa ekspertów stoi na stanowisku, że po ustaniu pandemii wszystko powróci do starego porządku. Nie wiadomo tylko, jak długo ten powrót, to rekonstruowanie starego systemu działania będzie trwać. Eksperci ci jako argument przywołują doświadczenie globalnego kryzysu ekonomicznego z dwa tysiące ósmego roku. Także przecież wtedy twierdzono, że nic nie może pozostać takim, jakie było, że należy wprowadzić wiele istotnych zmian. A po wygaśnięciu owego kryzysu nic specjalnie się nie zmieniło. Ale oczywiście także liczna grupa ekspertów uważa, że kryzys pandemiczny należy traktować jako okazję. Okazję do zmiany życia społeczno-gospodarczego w kierunku tego, co pewnie trochę enigmatycznie nazywają zrównoważonym rozwojem. No zastanówmy się, czy te zmiany są prawdopodobne i dlaczego miałyby nastąpić. Myślę, że warto tu przywołać trochę dzisiaj już zapomnianą książkę Alvina Tofflera pod tytułem Trzecia fala. Ta książka była bardzo popularna w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku. Idea Tofflera polegała na wskazaniu, że tytułowa trzecia fala to rewolucja technologiczna, czyli wprowadzenie na szeroką skalę i wykorzystanie technologii informatycznych. Technologie informatyczne miały przeorać rzeczywistość społeczną i gospodarczą. I rzeczywiście wiele z przewidywań Tofflera się spełniło. A więc czy dzisiaj uderza w nas kolejna fala?
Nie będąc specjalnie odkrywczym, a odwołując się do doniesień literaturowych, można powiedzieć, że uderza, ale nie jedna, ale kilka fal jednocześnie. Znaczy, po pierwsze, to jest fala wrażliwości sanitarnej. Godzimy się na dystansowanie społeczne, na lockdown, zajmujemy się pracą zdalną, staramy się unikać dużych skupisk ludzkich. To nowe zwyczaje. Praca zdalna wymaga opanowania nowych kompetencji. A więc ta fala rzeczywiście zmienia. Jest jednak także inna fala. Po drugie, fala perturbacji ekologicznych. To nie jest fala, która powstała jednocześnie z falą sanitarną. Ona trwa już od jakiegoś czasu i przejawia się w takich zjawiskach jak ocieplenie klimatu, jak poszukiwanie alternatywnych źródeł energii, jak zmniejszanie stopnia zużycia zasobów naturalnych. W tym ostatnim wypadku specjaliści posługały, posługują się miarą nazywaną śladem ekologicznym. Dowodzą, że na przykład w odniesieniu do Polski nasze społeczeństwo eksploatuje dwa razy więcej zasobów niż w tym samym czasie Polska jest skłonna, jest zdolna zregenerować. A jeśli chodzi o świat, to szacuje się, że społeczność globalna zużywa zasoby nieodnawialne w takiej ilości, że potrzebnych by było jeden i siedem dziesiątych kuli ziemskiej, żeby w tym samym czasie, kiedy konsumpcja następuje, zregenerować te zasoby. Słowem, w Polsce, na świecie żyjemy na kredyt. Jak to się uważa, na kredyt przyszłych pokoleń z jednym niebezpieczeństwem. Niekoniecznie przyszłe pokolenia będą miały szansę spłacić ten kredyt, bo takie życie, taki poziom konsumpcji zagraża egzystencji ludzkości na kuli ziemskiej. Ale to też nie wszystkie fale. Po trzecie, jest to fala akcentowania bezpieczeństwa narodowego. Zrozumieliśmy, że własna produkcja krytycznych wyrobów jest bardzo pożądana. Na przykład dotyczy to lekarstw czy akcesoriów ochrony medyków w trakcie wykonywania przez nich pracy. Tu zwraca się też uwagę na zakłócenia, jakie w szeroko rozumianej logistyki obserwowaliśmy. To było związane z wygaszaniem produkcji w różnych regionach świata. Coraz częściej się mówi o potrzebie skracania i multiplikowania korytarzy transportowych. Nie może już być tak, że szesnaście procent światowej produkcji to Chiny, że siedem największych portów morskich na świecie to Chiny. No wtedy te korytarze transportowe są bardzo jednokierunkowe. Nie może być tak, że produkcji niektórych branż nawet dziewięćdziesiąt procent potencjału to Chiny. Dotyczy to substancji czynnych do wyrobu lekarstw, dotyczy to branży elektronicznej, dotyczy to branży telekomunikacyjnej i tak dalej, i tak dalej. Tu więc trochę też mówi się o potrzebie odglobalizowania gospodarki światowej. No jest jeszcze czwarta fala, fala konfrontacji politycznej. Często przywołuje się metaforę Zeus kontra Budda. Zeus ilustruje cywilizację śródziemnomorską, obecnie kontynuowaną przez społeczeństwa euroamerykańskie, no a Budda to cywilizacja Dalekiego Wschodu, to cywilizacja krajów Azji Południowo-Wschodniej. To w gruncie rzeczy jest pytanie o to, kto będzie hegemonem panującym nad światem, nad społecznościami, nad gospodarką globalną. A więc tych fal jest kilka. One nakładają się na siebie. Fizycy mówią, że pojawia się zjawisko interferencji, a więc wzmacniania fal. Zatem nie uderza nas, tak jak to było w wypadku trzeciej fali, jedna fala idzie na nasze życie społeczno-gospodarcze prawdziwe tsunami. A zatem nowa normalność musi być inna. Pewnie nie da się po prostu już wrócić do starych kolei życia społeczno-gospodarczego. Rozwijając to zagadnienie, rozwijając odpowiedź na pytanie, czy, a jeśli tak, to jak zmieni się nasze życie w przyszłości po ustaniu pandemii, no można kilka punktów zaakcentować.
Tak zwana rewolucja cztery zero zapewne przyspieszy i będzie prowadzić do możliwie maksymalnym stopniu eliminacji pracy ludzkiej. Praca ludzka jest zawodna. Praca ludzka wystawia człowieka na niebezpieczeństwo, a więc y, trzeba jakby zapobiegać tym negatywnym zjawiskom. Wiele ośrodków prognostycznych szacuje, że mniej więcej około połowy dwudziestego drugiego wieku znikną ostatnie stanowiska pracy dla ludzi. Wszelka działalność wytwórcza będzie się odbywać z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, internetu rzeczy, robotów i botów. No co to jest robot, to niespecjalnie trzeba tłumaczyć. Bot to program informatyczny, który wykonuje pracę intelektualną. Roboty zwykle wykonują pracę fizyczną, manualną. Boty zajmują się tym, czym zwykle zajmowali się pracownicy biurowi. No ale wytwarzanie to tak zwana strona podażowa systemu ekonomicznego. Żeby system funkcjonował, potrzebna jest jeszcze tak zwana strona popytowa. Potrzebna jest konsumpcja. Potrzebne są zakupy, no ale za co ludzie mają kupować, jeśli nie pracują, nie otrzymują wynagrodzenia? I tu dotykamy kolejnej idei zmieniającej życie społeczno-gospodarcze. Ta idea dzisiaj nazywa się bezwarunkowym dochodem podstawowym. A więc zasadą, że każdy, niezależnie od tego, jakie reprezentuje wykształcenie, gdzie pracuje, gdzie mieszka, każdy otrzymać powinien dochód podstawowy bezwarunkowo na poziomie, no, który trzeba dopiero skalkulować, a powinien to być taki poziom, który pozwala na godne życie, cokolwiek to znaczy. No ale ekonomista zaraz zapyta, w jaki sposób zasilać fundusze finansujące ten dochód. I też już można znaleźć zapowiedzi zmian, pomysły, jak rozwiązać to zagadnienie. Chodzi o zmianę systemu fiskalnego, o opodatkowanie wartości dodanej wytwarzanej przez roboty i boty oraz o prognoz, progresywny podatek od dochodów kapitałowych. Dochody kapitałowe to dochody z majątku zgromadzonego przez, z punktu widzenia ludzkości, jego niewielką mniejszość.
To powinny być źródła, te nowe podatki to powinny być źródła finansowania funduszy tworzących czy możliwych do wykorzystania dla dystrybuowania bezwarunkowego poda- dochodu podstawowego. Zmiany będzie też niosło przeciwdziałanie skutkom ocieplenia klimatu. To przeciwdziałanie wymusza rewolucję w zakresie źródeł energii, po prostu konieczność rezygnacji z kopalin nieodnawialnych. Postuluje się, by tak zwana zielona energia była najlepiej jedynym źródłem tej energii. Ale proszę zwrócić uwagę, że rezygnacja z nieodnawialnych, kopalnych zasobów, no to o podcięcie źródeł egzystencji dla wielu współczesnych społeczeństw i państw całych. Czyli proces ten zapewne tak bezkonfliktowo nie będzie przebiegać. Jeszcze innym ważnym zagadnieniem jest przeciwdziałanie zanieczyszczeniu środowiska. Już dzisiaj też można mówić o pomysłach związanych z gospodarką powtórnego zagospodarowania, czyli z wydłużaniem cyklu życia raz wytworzonych wyrobów. To tak naprawdę oznacza konieczność zmiany modelu konsumpcji, to znaczy odejście od tej ekstremalnej konsumpcji, jaką obserwujemy dzisiaj i jaka dzisiaj napędza system gospodarczy świata. Wiele się też oczekuje od tak zwanej gospodarki współdzielenia. To ekonomista by pewnie powiedział wzrost znaczenia dóbr wspólnych. Od dawna często przywołuje się tutaj metaforę tragedii wspólnego pastwiska. Jeśli pastwisko ma być efektywnie wykorzystywane, jeśli ma być użyteczne, to należy stworzyć racjonalny system formalnych reguł jego użytkowania. Ekonomia współdzielenia musi się opierać na takich powszechnie akceptowanych, wspólnych regułach, zarówno formalnoprawnych, jak i kulturowych. Bezpieczeństwo to również wzrost pewności zaopatrzenia, przede wszystkim w tak zwane krytyczne produkty.
Niewykluczony jest tu właśnie odwrót od globalizacji, zapewne na rzecz regionalizacji. To znaczy, że większe niż dzisiaj znaczenie być może będą miały pakty i sojusze gospodarcze zawierane lokalnie. Do pewnego stopnia jest to z naszego punktu widzenia dość pozytywne założenie, ponieważ oznacza dobrą przyszłość dla Unii Europejskiej. Ale to też oznacza konieczność doskonalenia reguł rządzących Unią Europejską, usprawniania jej działania pracy na rzecz umacniania Unii Europejskiej. Zmianie pewnie też ulegnie znaczenie społecznej wartości rozmaitych profesji. Na przykład na łamach brytyjskiego Guardiana ukazała się informacja, że w Wielkiej Brytanii już dzisiaj widać odejście od takiego społecznego doceniania zawodów kreatywnych i lekceważenia zawodów fizycznych. Czasami tych, które nie potrzebują jakichś specjalnych zdolności czy kwalifikacji. Według Guardiana wyraźnym jest nowy podział na zawody kluczowe i pozostałe zawody. Zawody kluczowe to medycy, to pracownicy nauki, to kurierzy, to wszyscy ci, którzy budują bezpieczeństwo życia społeczno-gospodarczego. Wszyscy, którzy tego bezpieczeństwa nie budują, są pozostałymi zawodami, nie posiadającymi krytycznego znaczenia. To jako przykład przywołuje się znaczenie pracowników instytucji finansowych, a szczególnie pracujących w rozmaitych funduszach inwestycyjnych, czyli zajmujących się głównie, nazywając rzecz po imieniu, spekulacjami finansowymi. Dzisiaj jest to grupa niezwykle wysoko wynagradzanych pracowników, a nie są przecież kluczowi. I czy te wysokie wynagrodzenia powinny być w przyszłości utrzymywane? Oczywiście w kontekście bezwarunkowego dochodu podstawowego przez jakiś tylko czas, aż wszelkie zawody wykonywane przez ludzi nie znikną. Pracę maklerów już przecież boty powoli przejmują. Jeśli jeszcze problemy bezpieczeństwa rozpatrywać, to na pewno trzeba powiedzieć o wzroście znaczenia zapasów, przede wszystkim wyrobów krytycznych.
A to oznacza konieczność rozwoju nawet ekonomicznej teorii gospodarki zapasami, rozbudowę infrastruktury magazynowej i infrastruktury drogowej pozwalającej rozdystrybuowywać te zapasy. To jest dość optymistyczna perspektywa przyszłości dla logistyki. Jeszcze wracając do metafory Zeusa i Buddy, trzeba powiedzieć o bardzo jasno rysującym się pytaniu, ile wolności, a ile kontroli administracyjnej. Jaki poziom relacji pomiędzy tymi dwiema kategoriami są w stanie zaakceptować współczesne społeczeństwa. Wydaje się, że ludzie zamieszkujący kraje wschodu są bardziej skłonni poddać się tym systemom śledzenia ich mobilności, systemom rozpoznawania ich tożsamości, kontrolowania tego, gdzie są i co robią. Chiny są na już bardzo wysokim stopniu wdrażania tego systemu. Społeczeństwa Zachodu raczej wolą rezygnować z tych systemów na rzecz obrony wolności osobistej. Obserwujemy to też na przykład w Unii Europejskiej, czego przejawem jest sławne RODO. To przecież obrona informacji o, o poszczególnych osobach, o tym, co robią, gdzie się przemieszczają, gdzie spędzają czas, jaki poziom sanitarny reprezentują. Te różne kultury zapewne będą przesłanką bipolaryzacji świata. Znaczy świat pewnie rozpadnie się na dwa systemy społeczno-gospodarcze. Jeden euroamerykański i drugi wschodnioazjatycki czy azjatycki w ogóle. Niektórzy mówią, że to jest lepiej, bo o, świat bipolarny jest bezpieczniejszy od świata, gdzie jeden hegemon narzuca wszystkim innym swój punkt widzenia. Słowem, prawdopodobnie nowa normalność będzie jednak inna. Warto obserwować, co się dzieje, warto o, sprawdzać, czy te dzisiaj formułowane Prognozy rzeczywiście się ziszczą, bo z prognozami oczywiście różnie bywa. Na koniec może przypomnę anegdotę o tym, jak w ostatnim ćwierćwieczu dziewiętnastego wieku znani pracownicy nauki we Francji ekstrapolowali intensywność wzrostu ruchu pojazdów konnych w Paryżu. I z ich obliczeń wyszło, że już w latach dwudziestych dwudziestego wieku zabraknie pól uprawnych, na których można by uprawiać rośliny, które mogą być paszami dla tej rosnącej populacji koni. Jak to się skończyło, wiemy. Widać, że pojawiają się rozmaite zjawiska, rozmaite białe łabędzie, które likwidują przeszłe przewidywania. Czy tak się stanie? Zobaczymy. No to tyle, jeśli chodzi na, o odpowiedź na to na wstępie postawione pytanie. Dziękuję za uwagę, zachęcam do dyskusji, ewentualnie do zadawania pytań. Do widzenia.